Jeździć takim samochodem jest super. <laughs> Kiedy byłem młodszy, nie było takich fajnych modeli. Teraz mógłbym jeździć tym samochodem całymi dniami, ale prędzej czy później akumulator tego samochodu się rozładuje. Dla mnie to jednak żaden problem, bo mam w domu gniazdko, w którym płynie prąd. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, jak i skąd prąd bierze się w gniazdku? Prąd jest wytwarzany w elektrowni. Aby powstał, konieczne jest przetworzenie jednego rodzaju energii, na przykład ciepła, które pochodzi ze spalania węgla, na energię elektryczną. Paliwem w elektrowni może być węgiel kamienny lub brunatny. I takich elektrowni w Polsce jest najwięcej. Ale też ropa czy gaz. To nieodnawialne źródła energii, które kiedyś się wyczerpią. Dlatego coraz częściej wykorzystujemy do produkcji prądu źródła odnawialne. Wodę, wiatr czy słońce. Najważniejsze w elektrowniach są turbiny i generatory. Turbiny obracają się pod wpływem wody, wiatru lub pary wodnej i napędzają generatory, w których powstaje prąd. Prąd wyprodukowany w jednej elektrowni pozwala na zasilanie wielu domów, zakładów produkcyjnych, sklepów, szkół i szpitali. Aby było to możliwe, konieczne jest przesłanie go wiele kilometrów dalej. Jak to zrobić? Między elektrownią i domem energetycy muszą poprowadzić przewody i stworzyć sieć energetyczną. Najpierw stawiają bardzo wysokie słupy, do których podwieszają linie wysokiego napięcia. To właśnie takimi grubymi przewodami płynie prąd z elektrowni, pokonując duże odległości. Potem energetycy budują stacje energetyczne, w których prąd jest przekształcany z wysokiego napięcia na średnie i stąd liniami średniego napięcia jest przesyłany dalej. Te linie rozchodzą się na wszystkie strony, docierając do miast i miasteczek, gdzie prąd znów musi być przetworzony w stacjach transformatorowych, skąd płynie już prosto do naszego domu. W domu mamy zainstalowany licznik energii, który pokazuje, ile energii zużyły nasze domowe urządzenia elektryczne. Są też bezpieczniki chroniące instalację elektryczną i ostatni etap naszej podróży, czyli przewody, które są w ścianie, dochodzące bezpośrednio do gniazdka. Jak widzicie, dzięki pracy wielu ludzi, tych, którzy pracują w elektrowni i tych, którzy budują sieci i stacje energetyczne, jak również dbają o to, aby były one w dobrym stanie i naprawiają to, co się zepsuje podczas na przykład jakiejś burzy albo wichury, mogę teraz, tu w tym pokoju, naładować akumulatorek i za chwilę jeszcze pojeździć.
I na koniec bardzo ważna informacja. Czy zauważyliście żółte znaki wieszane przez energetyków na słupach i stacjach energetycznych? Ostrzegają, że nie wolno wychodzić na słupy i wchodzić na teren stacji, a także nie wolno otwierać skrzynek oznaczonych takimi znakami. To bardzo niebezpieczne, więc nie ryzykujcie. Akumulatory naładowane, więc ja wracam do jazdy. A wam życzę miłego dnia.